Znam Piotra Manię jako jednego z czołowych naszych jazzmenów i muzyków wyrafinowanych, tak jak rozmawiałem właśnie przed chwilą z paniami. A w soft jazzik, miłe klimaty, improwizacje, generalnie high level i tak dalej.
Miło mi usłyszeć.
A tutaj ten pierwszy numer, no to bym powiedział językiem młodych ludzi lekkie pierdolnięcie. Nowy zupełnie jakby styl.
Tak, tak. Tak, ja muszę przyznać, że w ogóle w tym spektaklu ta muzyka jest dosyć taka eklektyczna i bardzo zróżnicowana. A jest to spowodowane tym, że miałem okazję zmierzyć się muzycznie z pięknymi momentami, naprawdę mocnymi tekstami Agnieszki Wolny-Hamkało. I moim takim zadaniem głównym było to, żeby ta muzyka ilustrowała te teksty i potęgowała emocje, które niosą ze sobą te teksty.
To się słyszy w tym, że jest to muzyka właśnie teatralna, z całym szacunkiem, bez jakichś tam pejoratywnych konotacji, bo mamy do czynienia z tak jak każdym rodzajem muzyki, z muzyką dobrą, słabą, wybitną i tak dalej.
Mhm.
Tutaj instrumentarium mnie zaskoczyło.
Tak, dostałem dosyć dużą swobodę od reżyserki i od dziewczyn, jeśli chodzi o muzykę. Tak naprawdę nic mnie nie ograniczało. Nie pisałem tej muzyki na określony skład orkiestrowy czy zespół muzyczny, tylko miałem do wykorzystania wszystkie zasoby swojego komputera, że tak powiem.
Ale tylko to, czy żywej trochę też było dograne?
W dwóch fragmentach poprosiłem żywych, że tak powiem, muzyków do tego, żeby mi pomogli i nagrali żywe gitary. Ta muzyka naprawdę nabrała też takiej organiczności.
Jest pan tak doświadczonym artystą, że pewnie słyszał pan już wszystko i wszystkich, no bo i tak jak patrzy pan na to, co pan napisał do tego spektaklu, to na pewno pan czuje, że od kogoś ukradł mniej, od kogoś więcej, czyli inspirację.
Oczywiście, wszyscy się inspirujemy. To jest oczywiste i nawet w tym spektaklu też inspirowałem się wieloma artystami. Jeden utwór jest taki grunge'owy, no dosyć można powiedzieć nirwanowy, więc tak, na pewno czerpałem sporo inspiracji.
Który to projekt, no bo współpracował pan z żoną w spektaklach, czy to jest zapowiedź jakby większego wejścia w temat muzyki teatralnej?
Mam nadzieję. Dla mnie to jest taki wyjątkowy moment, bo to w sumie wracam tutaj do teatru muzycznego po 26 latach.
Bo mając 19 lat debiutowałem tutaj w spektaklu Hair przy współpracy z Leszkiem Możdżerem. I tutaj można powiedzieć, że to jest taki mój drugi debiut w innej troszeczkę roli, jako kompozytora muzyki właśnie do teatru i zobaczymy, co życie przyniesie dalej.
Jeszcze zapytam przy okazji, co z zespołem Piotra Mani? Miał pan kiedyś zespół, prawda?
Oczywiście, Trio Mania.
No właśnie.
Szczerze mówiąc, no, ten zespół się rozpadł i myślałem nawet ostatnio o tym, żeby reaktywować ten zespół i złapać taki trochę balans i spełniać się artystycznie właśnie na tym polu muzyki improwizowanej i jazzowej. I mam to też w planach. Mam też w planach, żeby wydać swoje poprzednie płyty na płytach winylowych, więc wszystko przede mną jeszcze, mam nadzieję.
O. No, to będą kolekcjonerskie edycje, winyle są drogie, ale jazzmeni, to już ostatnie, jazzmeni grają w wielu składach, prawda?
Tak.
Mają swoje zespoły imienne, się tak wyrażę, ale generalnie są najmitami, są najmowani do przeróżnych projektów i studyjnych, i koncertowych.
Oczywiście. Ja można powiedzieć, że moje życie się potoczyło w taki sposób, że stałem się trochę takim sidemanem, właśnie muzykiem do wynajęcia. I udzielam się w orkiestrach właśnie telewizyjnych i w takich orkiestrowych składach, ale również staram się łapać jakiś taki balans i grać też jazz właśnie na zaproszenie chociażby Irka Wojszczaka, naszego słynnego tutaj toruńskiego.
No, Irek Wojczak wszędzie, prawda? A kiedyś chyba też grał pan dla Marka Kaliszuka, prawda?
Tak.
Jeśli dobrze pamiętam.
Tak, też współpracowaliśmy przez jakiś czas.
I ten projekt jeszcze żyje?
Niestety nie. Marek ma już inny zespół. Każdy poszedł z nas swoją ścieżką, swoją drogę i robimy swoje rzeczy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.